Jego zdjęcia smucą, szokują, ale też wzruszają i skłaniają do refleksji. Fotografował Warszawę w czasie wojny i okupacji. Część tych unikatowych zdjęć cudem ocalała i jest świadectwem dla potomnych. My je pokazujemy i rozmawiamy o życiu i działalności Henryka Śmigacza. Zapraszam do Centralnego Przystanku Historia.
Archiwum pełne pamięci. Ocal historię.
Tak wyglądał Zamek Królewski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w kadrze Henryka Śmigacza, fotografa ginącej Warszawy bądź fotografa walczącej Warszawy. Tak mówiono o mężczyźnie, który pokazał miasto w latach okupacji i przed wojną. A ze mną już goście, pani Joanna Dardzińska z Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej, autorka książki o twórczości Henryka Śmigacza, a także wnuczka Henryka Śmigacza, pani Małgorzata Szczygielska-Scott, która te archiwalia przekazała do I P N. Witam panie bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zaczęliśmy tym bardzo charakterystycznym zdjęciem Zamku Królewskiego zburzonego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Współcześni mieszkańcy Warszawy, kiedy patrzą na to zdjęcie, pewnie nie wierzą, że w ten sposób wyglądała Warszawa właśnie u progu wojny.
Henryk Śmigacz jest autorem serii zdjęć Zamku Królewskiego w trakcie, wykonanych w trakcie obrony Warszawy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zdjęcia te mają charakter unikatowy, między innymi pokazują skalę zniszczeń i poszczególne ich etapy. Pokazują, Henryk Śmigacz starał się uwiecznić pracę służb, między innymi Warszawskiej Straży Ogniowej w trakcie akcji. Wykonywał te zdjęcia podczas bombardowania albo tuż po, zanim uprzątnięto jeszcze gruzy. Oprócz poszczególnych sal Zamku Królewskiego, sali balowej, sali rycerskiej, gabinetu królewskiego, przedstawiających skalę tych zniszczeń, wykonał jeszcze dokumentację innych zabytków Warszawy, między innymi katedry Jana Chrzciciela, Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego Świętej Trójcy czy Muzeum Narodowego. Zdjęcia te mają naprawdę unikatowy charakter, jak już wcześniej podkreślałam, ponieważ nie wszystkie epizody drugiej wojny światowej mają swój wizualny zapis. Dzięki nim możemy odtworzyć, tak już wcześniej powiedziałam, skalę tych wszystkich zniszczeń.
No i dzięki temu możemy zobaczyć, jak Warszawa wówczas wyglądała. Z pewnością jest to bardzo cenne. Wnuczkę zapytam, jak wynika z historii Henryka Śmigacza, jak to się stało, że pani dziadek w ogóle zaczął zajmować się fotografią i uwieczniał, dokumentował stolicę.
Myślę, że w ogóle cała miłość dziadka do fotografii narodziła się w okresie, kiedy fotografia w Warszawie była bardzo popularna. Dziadek uczył się fachu fotograficznego u Jana Malarskiego, a później u boku Jana Rysia pracował dla Kuriera Warszawskiego jako fotoreporter. Więc myślę, że tutaj właśnie narodziła się jego pasja.
Trzeba powiedzieć, że te fotografie wojennej Warszawy były później. Wcześniej, na początku była Warszawa tętniąca życiem, Warszawa artystyczna, Warszawa, która była centrum kulturalnym. Zresztą także z takiego centrum kulturalnego wywodził się Henryk Śmigacz.
Tak, dziadek już od najmłodszych lat interesował się tańcem, śpiewaniem. Pobierał również lekcje tańca u znanego tancerza Feliksa Parnella. I już od młodości właściwie uczestniczył w tym życiu artystycznym Warszawy. Przed wojną dziadek wraz ze swoją przyszłą żoną Jadwigą założył zespół taneczny Helsey Trio, który specjalizował się w tańcach ludowych oraz tańcach ekscentrycznych. Występowali w prestiżowym lokalu warszawskim Adria, który odwiedzała cała śmietanka warszawska, czyli artyści, aktorzy, dyplomaci oraz politycy.
Czy wynika jakoś z przekazów rodzinnych, historii rodzinnej, opowieści, jaka była ta droga Henryka Śmigacza od tancerza, wokalisty, artysty, poprzez fotoreportera, aż do takiego, można powiedzieć, wojennego reportera, yy, który ryzykując własne życie i zdrowie, pokazywał to, yy, jak zniszczona została Warszawa.
Wydaje mi się, że podjął taką decyzję, aby wyjść na barykady Warszawy z aparatem fotograficznym, bo było to dla niego rzeczą oczywistą, ze względu na to, że przed wojną pracował jako fotoreporter dla Kuriera Warszawskiego.
I myślę, że było to taką formą walki również z okupantem.
Wacław Lipiński, szef propagandy Dowództwa Obrony Warszawy, ale również prezydent Starzyński wzywali fotoreporterów do wykonywania dokumentacji tego, co robią Niemcy w stolicy. Myślę, że Henryk Śmigacz w naturalny sposób odpowiedział na ten apel. On chciał być takim kronikarzem Warszawy. Uważał to za niezwykle istotne, żeby udokumentować to, co się dzieje w Warszawie, żeby przekazać światu skalę represji dokonywanych przez Niemców w stolicy, po to chociażby, żeby ludzie dowiedzieli się, żeby światowa opinia publiczna dowiedziała się tego, co się tutaj dzieje, ale też zapewnić wsparcie dyplomatyczne i wojskowe, pomoc dla obrony Warszawy.
Henryk Śmigacz, nie wiemy w jakich okolicznościach, ale uzyskał takie pozwolenie od władz okupowanej Warszawy na to, żeby wyjść na ulicę i dokumentować to, co się dzieje w mieście.
Tak, Henryk Śmigacz dołączył do tak zwanej grupy Starzyńskiego, czyli osób, które miały pozwolenie do przemieszczania się po stolicy i wykonywania fotografii. Wykonywał je wspólnie z Janem Rysiem. Oni razem między innymi chodzili na tak zwane fotograficzne patrole. Do tej grupy należał też, można powiedzieć, korespondent amerykański, zupełnie przez przypadek Julian Bryan. I o ile Julian Bryan udokumentował historię ludzi walczącej stolicy, broniących się przed naporem Niemców, tak Śmigacz udokumentował na swoich zdjęciach z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku historię miasta, tak historię burzonych budynków o znaczeniu historycznym, politycznym czy kulturalnym.
Jak udało się y, przetrwać tym bogatym zbiorom fotograficznym lata wojny, lata okupacji? Jak rodzina weszła w posiadanie tych zdjęć? To znaczy, kiedy pani się dowiedziała, że, że jest taka kolekcja pani dziadka, którą należy pokazać światu?
Dziadkowie od samego początku podkreślali, że są w posiadaniu skarbu rodzinnego, a skarbem właśnie były szklane negatywy zakopane właściwie w piwnicy domu na ulicy Złotej dwadzieścia cztery, zaraz po skończeniu Powstania Warszawskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy to ludność cywilna była wysiedlana z okolicy Warszawy i dziadek Ze względu na to, że nie mógł tego wszystkiego ze sobą zabrać, po prostu zdecydował się zakopać wszystko w piwnicy domu, aby to przetrwało do końca wojny.
I to przetrwało?
Przetrwało, ale tylko w niewielkiej ilości, ponieważ tuż po zakończeniu wojny dziadek pojechał, aby zabrać te wszystkie rzeczy i okazało się, że większa część po prostu została zniszczona.
Ile fotografii Henryka Śmigacza zachowało się?
Henryk Śmigacz wspominał, że wykonał około dwóch tysięcy fotografii z Powstania Warszawskiego, ale niestety jedynie osiemdziesiąt sześć przetrwało do dnia dzisiejszego, więc jest to niewielka ilość, natomiast jest to dokumentacja niezwykle cenna, ponieważ dokumentuje niezwykle ważne epizody Powstania Warszawskiego, między innymi walki na barykadach, wygląd powstańców, ich umundurowanie, uzbrojenie, wyposażenie. Pokazują również szpital powstańczy zgrupowania, czwartego zgrupowania A K G U R. Pokazują personel medyczny, pacjentów, sposób sprawowania nad nimi opieki, wnętrza tego szpitala. Obrazują również życie codzienne w mieście, tak jak wyglądało przygotowywanie posiłków, podstawowe zabiegi higieniczne, przemieszczanie się ludzi przez miasto, szukanie resztek pozostawionego gdzieś pod gruzami dobytku, a także prowizoryczne cmentarze.
Jeżeli chodzi o szpital polowy, to jest takie zdjęcie z rannym żołnierzem, z rannym powstańcem, którego tożsamość udało się ustalić.
Udało mu się uchwycić na swoich zdjęciach transport rannego powstańca, a następnie jego hospitalizację. Porównanie tej dokumentacji fotograficznej z relacjami świadków doprowadziło nas do momentu, kiedy udało się ustalić jego tożsamość. Tak? Wiemy, że dzisiaj, że był to Jerzy Januszko, że był żołnierzem czwartego zgrupowania A K G U R T. Udało się odtworzyć jego przedwojenne losy, czyli jaką szkołę skończył, że w trzydziestym dziewiątym roku miał zacząć studia na Politechnice Warszawskiej. Był harcerzem przedwojennym. W zasadzie bardzo dużo ważnych informacji, gdzie walczył w Powstaniu Warszawskim. Tak? Okazuje się, że brał udział w zdobyciu hotelu Astoria, w wal-, w walkach o budynek Pasty, że doznał dwudziestu trzech ran obu nóg i pachwiny i rę-, oraz prawej ręki. Miał zmiażdżony palec.
Też bardzo ciekawą informacją jest to, że już po wojnie udało mu się skończyć studia inżynierskie na Politechnice Warszawskiej. Pracował jako inżynier budownictwa i jest projektantem kwatery żołnierzy czwartego Zgrupowania A K G U R T na warszawskich Powązkach.
Bardzo ciekawa historia, ale takich historii jest więcej, bo I P N także upubliczniając niektóre wybrane zdjęcia Henryka Śmigacza zwracał się do być może właśnie rodzin, potomków ludzi uwiecznionych w ówczesnej Warszawie i na przykład takie zdjęcie pary z becikiem też obiegło internet i też udało się tych ludzi rozpoznać.
Wybraliśmy dwa zdjęcia mające bardzo duży ładunek emocjonalny, przedstawiające ludność cywilną Warszawy, ponieważ to ona była największą ofiarą tego konfliktu. Za pierwszym razem nie mieliśmy wielkiego odzewu, a za drugim, gdy opublikowaliśmy zdjęcie młodej pary z dzieckiem wyglądającym na noworodka w beciku, udało się nam ustalić personalnie od wszystkich tych osób, a także odtworzyć ich życie przed wojną, otworzyć, odtworzyć okoliczności narodzin tego dziecka, tej dziewczynki, a także ustalić jej losy powojenne, całej rodziny. Więc myślę, że mimo tego, że upłynęło tak dużo czasu od zakończenia drugiej wojny światowej, bo to już osiemdziesiąt lat, wciąż jest możliwe ustalenie osób ze zdjęć, ustalenie miejsc, gdzie zostały wykonane, a także jakich wydarzeń konkretnie, jakich epizodów konkretnie Powstania Warszawskiego one dotyczą.
Nie tylko walki, ale także życie codzienne mieszkańców Warszawy, w tym osób bliskich dziadkowi pani Małgorzaty. Pradziadek pojawia się na jednym ze zdjęć. Udało się go rozpoznać, czy po prostu to zdjęcie było podpisane?
Nie, jest to zdjęcie um, zrobione najprawdopodobniej celowo. Jest to zdjęcie mojego pradziadka, czyli dziadka mojej mamy, który był fryzjerem i na zgliszczach swojego domu po prostu zainstalował prowizoryczny zakład fryzjerski.
Warszawiacy z pewnością walczyli o tę namiastkę normalności w cieniu dramatu wojny. Czy Henryk Śmigacz wolał fotografować ludzi, czy budynki i stan zniszczeń Warszawy? Jak wynika z tej kolekcji jego zdjęć?
Fotografował wszystko, co wydawało mu się interesujące, a interesujące w tych warunkach jest naprawdę każda sytuacja jest interesująca. Fotografował nie tylko ludzi, ale Też barykady, zniszczone budynki użyteczności publicznej, budynek Pasty, budynek Towarzystwa Ubezpieczeniowego Prudential. Warto też dodać, jak niebezpieczne było to zajęcie, zajęcie fotoreportera wojennego. Myślę, że niejednokrotnie ryzykował życiem. Warto w tym momencie wspomnieć historię jego nauczyciela i mentora Jana Rysia, który został aresztowany przez Niemców we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i tak naprawdę jego los jest nieznany. Wiemy, że był brutalnie przesłuchiwany. Pojawia się w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku notatka w prasie gadzinowej informująca, że Jan Ryś popełnił samobójstwo. Jest to bardzo wątpliwe. Hitler zaprzeczał, że prowadził walkę z kobietami i, i dziećmi. Niemcy zdawali sobie sprawę z wartości propagandowej tych zdjęć, starali się, wiedzieli, że mogą one demaskować ich działania względem ludności cywilnej. Wojna, była to wojna totalna, prowadzona wbrew wszelkim przepisom prawa międzynarodowego, które zabraniało terroryzowanie ludności cywilnej.
Pani Małgorzato, bardzo odważny był pani dziadek, prawda? Jak sobie człowiek to uświadomi, w jakich warunkach musiał pracować, a mimo to nie zaprzestał właściwie tego, jakim zadaniem został, jakie zadanie mu zostało powierzone, tak naprawdę to chyba wymagało ogromnej odwagi.
Jego odwaga była na pewno ogromna. Został również wymieniony w książce pani Marii Szypowskiej Szklane tarcze obok nazwiska znanego fotoreportera wojennego Juliana Bryana. I tam autorka podkreśla, że było to bardzo istotne, aby właśnie dokumentować wszelkie zniszczenia powstałe przez okupanta.
Henryk Śmigacz doskonale zdawał sobie sprawę z wartości e, tych zdjęć. E, jak to zostało opisane w tej e, książce Szklane tarcze przez Marię Szypowską. Musimy wykonywać zdjęcia po to, by poinformować świat o tym, co się tutaj dzieje, ale także dla przyszłych pokoleń, bo i my jesteśmy w stanie zapomnieć te wydarzenia, tego, to, czego doświadczyliśmy, jak już minie koszmar wojny. Więc myślę, że z pełną świadomością wykonywał te wszystkie zdjęcia. Jeśli chodzi o okres Powstania Warszawskiego, warto zaznaczyć, że współpracował z delegaturą rządu na kraj. Był Cywilnym fotografem, wykonywał zdjęcia, które przekazywał delegaturze po to, by z kolei Wydział Informacji Delegatury Rządu na Kraj w ich oparciu albo mógł je dołączyć do sprawozdań wysyłanych do emigracyjnego rządu w Londynie.
Henryk Śmigacz z pewnością kochał Warszawę.
Kochał swoje miasto, był patriotą, był warszawiakiem z krwi i kości, urodzonym i wychowującym się na warszawskiej Starówce. Nawet po wojnie powracał bardzo często do tego miejsca. Pierwszym takim jego powrotem był właśnie powrót po schowane materiały z Powstania Warszawskiego. Za każdym razem dziadek wyrażał swoją, swoją tęsknotę za Warszawą, ale niestety po wojnie nie był w stanie osiedlić się w Warszawie, ponieważ nie widział tam przyszłości dla siebie i dla swojej rodziny. I zdecydował się mieszkać w Łodzi, ale zawsze sercem był warszawiakiem.
Na spuściznę po Henryku Śmigaczu składają się nie tylko zdjęcia, ale także dokumentacja przesiedleńcza. Ona obrazuje losy ludności cywilnej Warszawy, którą niewątpliwie Henryk Śmigacz i jego rodzina była. Wraz z rodziną został wypędzony z Warszawy i trafił do obozu segregacyjnego Dulag sto dwadzieścia jeden. Prawdopodobnie personel, polski personel medyczny tego obozu pomógł rodzinie Śmigacza, wystawiając mu jakieś fikcyjne zaświadczenie o stanie zdrowia, być może stwierdzono jakąś chorobę epidemiczną i to spowodowało, że mógł opuścić Warszawę z żoną, swoją maleńką córką, a warto zaznaczyć, że żona była w trzecim miesiącu ciąży z drugim dzieckiem. Postanowił wyjechać do Łodzi, rozpoznać tam sytuację. Wiadomo, że w tym okresie w Łodzi odradzało się to życie kulturalne, polityczne i społeczne. Tam też ciągnął ten cały światek artystyczny, z którym on był związany. Tam odradzało się życie teatralne. I żona została pod Warszawą, bo tak jak mówię, zależało im na tym, żeby to dziecko urodziło się w Warszawie. Po czym dostaje telegram, dziewiątego, jedenastego maja dostaje telegram z informacją: dziewiątego maja syn. Wraca, zabiera żonę i postanawia się osiedlić już w Łodzi. Tam dostaje przydział na mieszkanie przy głównej arterii miasta, przy Piotrkowskiej sześć. Tam organizuje swoje życie zawodowe i zakłada atelier. Podjął współpracę z tym światem artystycznym, światem teatralnym, wykonywał zdjęcia w trakcie przedstawień teatralnych. Otwiera nowy zakład fotograficzny już W miejscu, gdzie wcześniej znajdowało się fotoatelier Jana Malarskiego, jego nauczyciela zawodu sprzed wojny. I tam kontynuuje swoją działalność zawodową już można powiedzieć do śmierci, czyli do końca lat siedemdziesiątych, tak myślę.
Był artystą i lubił towarzystwo artystów. Na tych zdjęciach zachowanych widzimy chociażby Jana Kiepurę, sławę wokalistyki polskiej. I z tym także wiąże się pewna historia obu panów, którzy poznali się osobiście, prawda?
Dziadek, jak był młodym chłopcem, ze względu na to, że bardzo lubił śpiewać, śpiewał w chórze u boku Jana Kiepury. I po wojnie, kiedy Jan Kiepura koncertował w Łodzi, dziadek o tym się dowiedział i oczywiście wyszedł na spotkanie śpiewakowi. No i doszło do spotkania właśnie w Grand Hotelu, gdzie dziadek był bardzo szczęśliwy, bo wreszcie zobaczył swojego mistrza i idola śpiewu.
Jan Kiepura był wówczas już bardzo znaną postacią na świecie, prawda? E, także Henryk Śmigacz postanowił e, wykonać sobie z nim e, wspólną fotografię, dodatkowo w towarzystwie innych pisarzy i dziennikarzy e, łódzkich.
Mamy takie piękne zdjęcie na okładce książki pani Joanny, uśmiechniętego Henryka Śmigacza, stojącego w otoczeniu innych młodych mężczyzn ze swoim właśnie atrybutem, czyli aparatem fotograficznym. I taki chyba Henryk Śmigacz właśnie zostanie zapamiętany. Uśmiechnięty, pełen nadziei, pełen energii, odważny, nie stroniący od ryzyka, ale też cieszący się życiem.
Dziadek miał duszę artysty, dziadek był człowiekiem bardzo pogodnym, bardzo towarzyskim. Uwielbiał wydawać y, y, duże przyjęcia dla dużego grona właśnie swoich przyjaciół, artystów. Ym, współpracował z wieloma teatrami w Łodzi, y, w których robił y, zdjęcia y, do afiszy teatralnych, w których fotografował spektakle teatralne i operowe. Zaprzyjaźnił się z wieloma znanymi aktorami. Moja babcia do późnych lat dziewięćdziesiątych spotykała się na przykład na codziennej południowej kawce w Grand Hotelu z Zofią Wilczyńską, aktorką sceny łódzkiej. Także myślę, że odnaleźli się w Łodzi, ale mimo to dziadek zawsze powracał swoimi wspomnieniami do czasu mieszkania w Warszawie. I myślę, że mimo to jednak całym sercem, mimo to, że ciałem był w Łodzi, to sercem był w Warszawie.
Kiedy zapadła decyzja, że cała kolekcja Henryka Śmigacza zostanie przekazana do Archiwum Pełnego Pamięci?
Po prostu pewnego dnia y, zwierzyłam się Joasi, że y, posiadam y, taki skarb rodzinny i y, że wolą mojego dziadka było zawsze upublicznienie tych fotografii. I Joanna zaproponowała mi właśnie projekt, żeby te fot- wszystkie fotografie upublicznić, żeby je zabezpieczyć i przechować dla przyszłych pokoleń.
Dużo y, czasu i energii zajęło właśnie zabezpieczenie tych fotografii, digitalizacja i konserwacja.
Niezwykle trudną dla nas sytuacją było wykonanie kopii cyfrowych ze szklanych negatywów. Wymagało to odpowiedniej aparatury też i wiedzy. Niektóre z tych negatywów były już popękane, były widoczne uszkodzenia mechaniczne, zalania i nie mieliśmy pewności, czy uda nam się wykonać taką kopię cyfrową, zabezpieczyć w ten sposób. Następnie przepakowaliśmy tą dokumentację w odpowiedni materiał, obwoluty i kartony bezkwasowe, zabezpieczające ją przed dalszą degradacją. No i zostały złożone już w archiwum, a pracowaliśmy w dalszej kolejności już na kopiach cyfrowych, tak? Czyli rozpoznanie, ułożenie właściwe, uporządkowanie tej dokumentacji, zewidencjonowanie, a przede wszystkim rozpoznanie jej, tak? Co ona przedstawia, jakie miejsca, jakie sytuacje, jakie epizody.
Mamy dzięki temu piękną publikację, w której pokazywane są najważniejsze, najlepsze zdjęcia Henryka Śmigacza. Czy jest satysfakcja, radość z tego, że ta spuścizna dziadka ma szansę być przekazana i pokazana szerszej publiczności?
Jestem bardzo zadowolona, że wreszcie ziściło się marzenie mojego dziadka o publikacji tych wszystkich materiałów, więc oczywiście bardzo, bardzo jestem z tego zadowolona.
Bardzo mi zależało na tym, żeby przywrócić to nazwisko do tego panteonu innych fotografów Warszawy. On był już zapomnianym, a dla niektórych w ogóle nieznanym fotografem. Znamy nazwiska około stu czterdziestu takich zawodowych albo fotografów Warszawy, a niewielu z nich ma swój album, swoją publikację. Więc myślę, że, że jest to bardzo istotne i bardzo mi na tym zależało, żeby przywrócić, opowiedzieć o tej postaci. Poza tym e, chciałabym też wspomnieć, że ja się trochę nią zafascynowałam, bo e, gdy oglądałam te zdjęcia, e, zdjęcia Śmigacza wykonane też przez e, siebie samego, tak, samowyzwalacza, no to zobaczyłam postać charyzmatyczną, postać, e, która ma w sobie jakiś magnetyzm, e, który powoduje moją ciekawość. Ja chc-, ja byłam ciekawa tej postaci, chciałam, e, wiedzieć, e, kim był, jakie były jego cechy charakteru, e, jak wyglądało jego życie prywatne, ale też, e, jak wyglądało jego życie zawodowe, a on też uwieczniał na zdjęciach wygląd swojego atelier, e, dbał o to. E, w ogóle widziałam tam człowieka z fantazją, człowieka kreatywnego. Widać to chociażby, e, na zdjęciu wykonanym w jego pracowni, w jego ciemni, własnego pieska. Wykonał mu taką fotografię, kiedy piesek siedzi przy jakimś urządzeniu fotograficznym, tak w okularach i jakby to on dokonywał retuszu zdjęć. No, myślę, że no, miał pomysły. Poza tym w wspomnieniach, relacjach świadków, em, widać to, że potrafił, e, stworzyć taką magiczną, fajną, luźną atmosferę, e, gdzie ludzie zapominali, że jest ten fotograf. E, umiał, e, ich oświetlić, odpowiednio ustawić, wydobyć jakąś taką cechę charakteru. Oprócz tego, że od-, e, oddać obraz danej osoby, to jeszcze wydobyć cechę charakteru tej osoby. E, I, i to świadczy o artyzmie wykonywanych jego zdjęć. Umiał operować światłem, umiał, e, ładnie ustawić kadr. E, miał takie wyczucie, miał dar.
Małgorzata Szczygielska-Scott i Joanna Dardzińska opowiadały o życiu i działalności Henryka Śmigacza. Bardzo dziękuję za tę opowieść.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo zachęcamy do zapoznania się z bogatą kolekcją zdjęć fotografa walczącej Warszawy, a w Archiwum Pełnym Pamięci już niebawem kolejna historia. Do zobaczenia.